Dzisiaj będziemy rozmawiali o niezwykle ważnej rzeczy, czyli dziesięciu wskazówkach, jak stać się bardziej pewnym siebie na parkiecie. Tak więc pierwszym punktem będzie to, abyś miał prosty ruch, który możesz wykonać, a tym ruchem będzie hitch for step. Jest to prosty ruch, który możesz robić na imprezie i teraz Ci go rozbijemy na części pierwsze, żebyś wiedział dokładnie, co wykonywać. Zacznijmy od nóg. Nogi składamy razem i zasada polega na tym, żebyś odstawił prawą nogę dokładnie na szerokość barków i drugą lewą nogę dostawić dokładnie w połowie drugiej stopy. W ten sposób będzie to wyglądało ładnie, będzie estetycznie i dużo prościej będzie wyruszyć z kolejną nogą. Pamiętaj, żeby to nie było takie delikatne, ojej, to delikatnie sobie stawiam, tylko śmiało używaj tej siły, niech te nogi pracują. No i teraz odstawiasz, dostawiasz, odstawiasz, dostawiasz. Jeżeli mamy nogi, polećmy trochę do góry. Jest prosta jedna zasada. Rób wszystko, tylko żeby ręce nie były opuszczone w dół. Zegnij ręce w łokciach pod kątem dziewięćdziesięciu stopni. To jest raz. Dwa. Pstrykaj palcami. Dokładnie wtedy, kiedy nogę dostawiasz, czyli będzie raz, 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 raz. I w ten sposób mamy aktywowane nogi, mamy aktywowane ręce i brakuje nam jeszcze jednego ostatniego elementu, czyli barków. I teraz barki pracują w bardzo prosty sposób. Tą nogę, którą dostawiasz, to ten bark idzie do tyłu. Czyli raz, dwa. Zobacz, dostawiłem prawą nogę, prawy bark idzie do tyłu. Raz, dwa, raz, dwa. I w ten sposób możesz już fajnie tańczyć solowo.